Tak, ja myślę, że na koniec tego pierwszego dnia, kiedy startowały dzieci, kiedy odbywał się Puchar Europy, pierwszy Puchar Europy Dzieci World Tradition Karate Union, możemy powiedzieć, że był to olbrzymi sukces. <clears throat> Jak na czasy pandemii dzieciaków było strasznie dużo, bardzo pozytywna atmosfera, bardzo dużo dobrych emocji, rywalizacja na całkiem przyzwoitym poziomie, a musimy przypomnieć, że nie wszędzie było tak jak w Polsce, że ludzie mogli ćwiczyć. Treningi odbywały się w wielu krajach do całkiem niedawna tylko online, więc jak na te wszystkie warunki oceniam, że poziom był bardzo dobry, atmosfera bardzo dobra. No po prostu to, o co nam chodziło, żeby te dzieci zmotywować, natchnąć nowym duchem do pracy, do treningu. Mamy w tej chwili w Polsce kilka wielkich hal, niektóre są pewnie nawet większe od Spodka, ale żadna z nich nie ma takich tradycji jak Spodek. To tutaj w tym roku obchodzimy 50-lecie tej hali i przez te 50 lat odbyło się już no po prostu olbrzymia ilość mistrzostw Europy i świata w olbrzymiej ilości konkurencji. Także już tutaj rozgrywane były mistrzostwa w hokeju, w siatkówce wielokrotnie, w koszykówce, piłce ręcznej, boksie, szermierce, długo by jeszcze wymieniać.
Mam prośbę, ponieważ jest Was bardzo dużo i musimy się zbierać po całej sali, żeby zrobić konkurencję.
I również karate, i również karate.
Mam pytanie, czy jest Karate Klub Pruszków, pani Kowalska, Markuszewska?
Także nawiązujemy do pewnych tradycji. Cieszymy się, że ta kultowa, legendarna hala służy dalej również karatekom.
Jesteście tutaj, pytam, czy numer 6?
Następne 2 dni to są Mistrzostwa Europy seniorów i juniorów i no tutaj będzie już, jeśli idzie o emocje, może nie wiem, jak to powiedzieć, może nie będzie ich tak wiele, ale też będą potężne.